Co to właściwie są psiankowate czy psiankowate, ale raczej się chyba mówi psiankowate, po angielsku nightshade vegetables, i dlaczego szkodzą. Więc znalazłam wideo bardzo fajne doktora Gundry, w którym on będzie tłumaczył, dlaczego właściwie trzeba uważać na psiankowate. Poczekamy jeszcze sekundeczkę, aż więcej osób się do nas przyłączy. Mam nadzieję, że się przyłączy. Niezapowiadanie wideo, ale oczywiście zawsze można wrócić do mojego wideo, zawsze można podzielić się tym wideo ze wszystkimi, prawda? Można skopiować link i wrzucić na swoje media. I oczywiście za chwilę będę zapraszała, tylko poczekam jeszcze dosłownie jedną minutę, żeby było trochę więcej osób. Dlaczego trzeba uważać na niektóre warzywa? Nawet jeżeli na przykład będą organiczne czy ekologiczne, prawda, czy uprawiane i zbierane we właściwy sposób, bez sztucznych pestycydów, bez glifosatu i tak dalej. Dlaczego trzeba na nie uważać? Co takiego rośliny mają, co może nam zaszkodzić? Czy w ogóle rośliny mają antyodżywcze składniki? Zaraz się o tym przekonamy, dlatego że dr Gundry będzie nam tłumaczył w tym wideo na temat psiankowatych, ale powiedzcie, skąd jesteście i powiedzcie, czy mnie widać i słychać, i poproszę więcej kciuków w górę, żeby to wideo przez algorytm YouTube'a mogło być rozprzestrzeniane, prawda? Już w tym momencie przełączamy na doktora Gundry. Będą polskie napisy, ja oczywiście będę komentować.
Dr. Gundry here, and today I want to talk about some of the most misunderstood foods that are actually harming your health. Nightshades. Nightshades are a family of plants known as Solanaceae
On będzie mówił o warzywach, które właściwie są złe dla twojego zdrowia, prawda?
and include some pretty popular foods like this tomato. While a tomato may seem harmless, all foods in the nightshade family should really be avoided whenever possible, or at least
Pomidory na przykład. Powinieneś unikać wszystkich warzyw znajdujących się w tej grupie psiankowatych.
handled very carefully. If you think about it, even the name is quite fitting. The label implies danger. But here's the issue with nightshades and why I strongly advise against them. Not only do nightshades contain some of the highest concentration of lectins,
Największe koncentracje lektyn ze wszystkich owoców i warzyw, prawda? I oczywiście lektyny to są białka. Białka występujące w roślinach, które szkodzą nam na naszą wyściółkę jelit, powodują nieszczelność jelita.
but they also contain another natural pesticide called
One też zawierają naturalny pestycyd Który się nazywa glikoalkaloidem.
Much like lectins, these alkaloids act as the plant's first line of defense against bugs, viruses, bacteria,
Oczywiście to jest naturalna ochrona tej rośliny przed robakami, wirusami, bakteriami i zwierzętami, prawda? Ale co te komponenty, w jaki sposób działają na nasz organizm? Jeżeli chronią roślinę, no są toksyczne niestety dla nas.
animals, and you guessed it, humans. The job of glycoalkaloids
Jaki jest dokładne zadanie tych glikoalkaloidów występujących w psiankowatych, w pomidorach, w bakłażanie, w cukinii, w ziemniakach? Okay? Ile ziemniaków się... Ja nie jadłam ziemniaków kilka lat normalnych, ja nie wiem. I w Polsce widzę, jak jestem, że każdy ma siaty wypełnione ziemniaków i łazi z tymi ziemniakami po ulicy ze sklepu. Nie rozumiem tego. To nie jest dla ciebie dobre.
is to damage cell membranes
Zadaniem glikoalkaloidów zawartych w ziemniakach, w cukinii, w bakłażanach, w pomidorach i w papryce jest uszkodzenie błon komórkowych poprzez atak na nie.
by attacking your body's cholesterol,
Atakuje to w ten sposób, że atakuje cholesterol naszego organizmu,
causing cells to split or
powodując podział lub wyciek komórek. I tutaj widzimy tą warstwę komórek, prawda, tu są nasze komórki na wyściółce naszego jelita. Tu jest ten alkaloid, ok?
leak. It's the reason why nightshades have been thought to contribute to health issues such as severe abdominal discomfort,
Jakie możesz mieć problemy zdrowotne albo symptomy, które mogą być poprzez jedzenie ziemniaków, papryki, pomidorów, prawda? My to jemy. Ja wiem, że ludzie jedzą cały czas, co dzień ziemniaki, co dzień pomidor, co dzień papryka. Może bakłażan nie tak często i cukinia nie tak często, ale te trzy rzeczy co dzień. No nie możesz co dzień połykać żylet, które powodują rozwalenie twojej błony, bo wszystko się zaczyna od jelit. Okay? Więc jakie tutaj mogą być symptomy? Przede wszystkim dyskomfort w jamie brzusznej, okay?
dry mouth, confusion,
Suche usta,
vomiting, and even visual disturbances.
dezorientacja, wymioty albo nawet zaburzenia widzenia.
It's the plant's way of telling They're not to be messed with. Think
A więc to jest sposób, w jaki roślina mówi nam, żeby po prostu nie zjadać jej.
about this.
O, to cię nie zabije od razu, jak zjesz pomidora, to cię nie zabije od razu, ale jak ty będziesz jeść codziennie pomidor, ziemniaki, papryka, okay, to w końcu, po jakimś czasie dojdzie do tego, że twoje jelita naprawdę ucierpią i przez to, że ta błona jest naruszona, może dojść do różnych, różnych objawów u ciebie, okay? Nawet do chorób autoimmunologicznych. Więc trzeba najpierw się zastanowić nie co na to, na przykład no co na ból brzucha, ale czy ty jesz ziemniaki, czy ty jesz pomidory, czy ty jesz paprykę. Musisz najpierw wyeliminować te rzeczy, szczególnie roślinne, które mają składniki antyodżywcze.
When you eat foods from the nightshade family, it takes your body over 24 hours to eliminate the glycoalkaloids.
Trwa 24 godziny, aby wyeliminować glikoalkaloidy, które powodują te wszystkie symptomy, które są zawarte w psiankowatych. Więc jeżeli trwa to 24 godziny, a ty znowu na śniadanie zjesz kanapkę z pomidorem, a na kolację zjesz sałatę z pomidorem, no to ty nigdy nie będziesz miał wyeliminowanych tych glikoalkaloidów, prawda, z organizmu.
That means that eating these foods frequently can result in a buildup of the toxin
Powoduje to nagromadzenie się tych związków toksycznych.
compounds, causing the negative effects to become cumulative over
Ta kumulacja negatywnych skutków to będzie się kumulowało, ok? I przez dłuższy okres czasu będzie to coraz gorzej wpływać na twój organizm.
time. So if you're scarfing potatoes or even so-called healthy eggplant every day,
A więc bakłażan może jesz, może pomidory jesz co dzień.
you could end up accumulating a hefty helping of these toxins.
Możesz zgromadzić poważną porcję tych toksyn.
Of course, some of us are more sensitive to these toxins than others and may experience more
Niektórzy są bardziej wrażliwi na te toksyny niż inni. Dlaczego niektórzy są bardziej wrażliwi na obciążenie toksyczne, a niektórzy są mniej? Kto z Was wie? I napiszcie, skąd jesteście, skąd oglądacie mnie. Dlaczego niektórzy są bardziej wrażliwi, a niektórzy mniej wrażliwi na toksyny, na to, jakie toksyny powodują u nas skutki, jakie powodują u nas symptomy. Dlaczego u niektórych te symptomy są nasilone, a u niektórych nie? Kto z Was wie? Napiszcie, jak wiecie, dobrze? Zobaczymy, czy ktoś zgadnie.
immediate disturbances after eating nightshades. But even if you're eating nightshades noticeable symptoms, their toxic compounds
Nawet jeżeli zjadasz to i nie masz zauważalnych symptomów, to ich toksyczne związki nadal będą działać w twoim organizmie
are still going to work in your body and can contribute to some pretty serious health issues over
i będą się przyczyniać do całkiem poważnych problemów zdrowotnych. Jedzenie pomidora, ziemniaka, cukinii, bakłażana, papryki, jakiejkolwiek, cayenne, pieprzu cayenne na przykład.
time. The good news is, by avoiding nightshades entirely, you're also avoiding their dangerous effects
Jeżeli unikasz tych psiankowatych, to wtedy unikasz niebezpiecznych skutków i zmniejszasz prawdopodobieństwo wystąpienia różnych symptomów i chorób, prawda? I to jest właśnie detoks. Detoks to jest unikanie toksyn ze środowiska zewnętrznego i wewnętrznego. Więc najpierw pierwszy krok detoksu to jest unikanie toksyn, czyli unikanie związków toksycznych, ok? Albo jakichkolwiek, które się znajdują naokoło ciebie. To jest pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o detoks. Musisz unikać. Dlatego, że jeżeli będziesz robił coś dobrego, ale dalej będziesz zjadał żylety, które powodują rozwalenie twojej wyściółki jelit, no to niestety nie będzie to dobre, prawda?
and reducing your chances of developing some pretty serious health conditions down the road. But I get it. Tomatoes are delicious, and they're not the only truly delicious nightshade out there. That's why I want to talk about a few nightshade hacks for whenever
Teraz on będzie mówił nam, w jaki sposób można zmniejszyć tą toksyczność, dlatego że te rzeczy są bardzo dobre, prawda? Pomidory są wspaniałe, pyszne. Jak można w ogóle nie jeść pomidorów? Niektórzy nie wyobrażają sobie, szczególnie Włosi, życia bez pomidorów. On to nam powie, jak przyrządzić te potrawy, jak przyrządzić te warzywa, żeby zmniejszyć ich toksyczność.
you want to enjoy these fruits and veggies worry-free. Take this tomato, for example. Despite popular belief, it's actually a fruit, and it's likely been a part of your diet for years. If you've been following me for a while now, you probably already know that the tomato is full of lectins.
To pomidor też ma pełno lektyn, okay? Nie tylko to, że jest psiankowatym owocem, bo to nie jest warzywo, tylko owoc. Ma też dużo lektyn.
You may have also heard me say that tomato lectins are most heavily concentrated in the skin
One są skoncentrowane w skórce i w nasionach,
and the seeds. But when it comes to tomatoes' glycoalkaloids, know that they are found throughout the entire fruit.
ale glikoloidy, te związki właśnie psiankowatych, są w całym owocu.
So, while removing the skin and seeds may rid you of some of the lectin content, It won't do much for the other toxic compounds. That's why I suggest using extreme moderation with even peeled and seeded tomatoes,
On uważa, że należy stosować skrajny umiar w przypadku pomidorów, nawet obranych i bez pestek. Okay?
or pressure cooking them thoroughly before eating.
Albo dokładnie gotować je pod ciśnieniem przed spożyciem.
Another veggie mistaken food is the
Oczywiście bez skórki i bez pestek.
eggplant. Yep, it's also a fruit. And unfortunately,
Bakłażan to też jest owoc. Pomidor jest owocem, bakłażan jest owocem, awokado jest owocem. Okay? To nie są warzywa.
it's also a deadly nightshade, which means it's
Niestety jest to owoc zabójczo psiankowaty.
time to give this fruit the boot. But if this is a hard one for you to give
2 lata dalej.
them to remove some, but not all of the toxins. Even then, make sure you do so only in moderation.
Z umiarem, z umiarem.
Goji berries are another fruit
Pamiętajcie, goji berries, jagody goji. Straszne, strasznie toksyczne.
within the nightshade family. Now, I know you've probably been told all about the effects of this so-called
PSIANKOWATE i pełne lektyn. Tak samo nasiona chia, pełne lektyn. Muszę chyba zrobić wideo z make-upem i po fryzjerze. Nie poznalibyście mnie w ogóle, absolutnie. Ja się tam nie maluję do wideo. <laughs>
superfood, including the claims to help you experience everything from weight loss to improve skin and eye health. But the truth is, goji berries are full of toxic allergens, as well as loads of
Jagody goji są pełne toksycznych alergenów. Wystrzegajcie się.
sugar. And while they may contain some beneficial vitamins and minerals, these nutrients are largely outweighed by their dangerous lectin and alkaloid content. So next time you see goji berries touted as a superfood, don't
Następnym razem, jak zobaczysz jagody goji w sklepie i będzie napisane, że to jest superfood, nie kupuj.
buy it. In fact, don't buy goji berries at all. One of the world's most widely used food crops is classified as a nightshade as well.
W ogóle nie kupuj tego.
I'm talking about potatoes. Whether they're roasted, mashed, fried, or sliced and baked into chips, potatoes are constantly consumed.
Ziemniaki. No, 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 no.
But unfortunately, the glycoalkaloids found in potatoes happen to be the most toxic. So
Aha, czyli te związki psiankowate znajdujące się w ziemniakach są najbardziej toksyczne.
It's best to avoid them altogether. But if you must indulge in potatoes, make sure to pressure cook them. And again,
A, inny komentarz. A, to źle przeczytałam. A, okej. Bo źle pani nie wygląda. A ja myślałam, że jest napisane, bo źle wygląda. Cześć Warszawa, cześć Dorota z Warszawy. No, wiecie. Dziękuję, jeżeli ktoś napisał, że źle nie wyglądam. Ale w tym momencie naprawdę źle wyglądam, bo nie mam ani makijażu, ani nic, dopiero wstałam. Ale co ja jem? W tym momencie jem ekologiczne jajka, dosyć dużo ekologicznych jajek jem. Jem ekologiczną wołowinę od krów, które jedzą tylko trawę. Jem dużo awokado, ale ja uważam, że należy powiedzieć, czego się nie je, a nie co się je. Okay? Nie jem chleba, nie jem ziaren. Jem brokuły, jem brukselkę, jem różne rzeczy, które wchodzą tak jakby w dietę ryby dziko złowione, na przykład dziko złowiony łosoś, to jest łosoś sockeye, salmon, prawda? Jem sardynki, jem śledzie, okay? Jem oliwki. Wczoraj zjadłam cały zbiorniczek oliwek. Jem kapary, jem cebulę, jem czosnek. I każdy jest inny, więc jeżeli ja to jem, to ty możesz się źle czuć, jak będziesz jadł to. Okay? Więc to nie jest to, że ja jem i to jest zdrowe. Przestańcie wierzyć w to, co wam mówią inni ludzie. To jest zdrowe dla wszystkich. To jest zdrowe. Absolutnie nie. Okay? Teraz jest ważne też, jak ty jesz. Jem dużo oliwy z oliwek. Piję ją, okay? Kieliszkami. Jest to bardzo dobra oliwa z oliwek. Następnie jem ocet winny. Okay? Dużo octu winnego. Jem surówki. Surówka z marchwi, surówka z selera, okay? Surówka z buraka, surowy burak z octem winnym. W jaki sposób jesz? Jak zaczynasz? Ja zaczynam tak, że jem na przykład jeden duży burak starty na tarce z octem winnym, dobrą solą i oliwą z oliwek. Jak to zjem, to już jestem praktycznie najedzona na kilka godzin, ok? A potem dopiero jem białko. Najpierw jedz błonnik, jeżeli masz go w diecie, najpierw jedz błonnik, okay, z octem. Zmniejszy to bardzo występowanie spajków insuliny. Okay? Ale ja mam na ten temat pełno wideo. Przejdźmy naprawdę i kontynuujmy na temat tych psiankowatych, bo możesz znaleźć na moim kanale wszystko, co ja jem i jak, w jaki sposób jeść i od czego zaczynać i tak dalej, okay? Bo kolejność jest bardzo ważna też. Więc no, powiedziałam Wam kilka rzeczy, które jem w tym momencie.
Again, only in extreme moderation. Now, I should remind you, some foods with potatoes in the name aren't potatoes at all and are actually good for you. Sweet potatoes are not on the nightshade veggie list at all and can actually be a part of a healthy diet.
Słodkie ziemniaki, czyli bataty, nie są na liście tych psiankowatych, więc one są dosyć dobre.
Keep this in mind next time you're craving a potato dish. Using a bit of olive oil and seasoning, you can easily turn sweet potatoes into delicious fries or chips. Another nightshade to watch out for are peppers. When it comes to the pepper, it's capsicum, the toxic compound responsible for the fruit's hotness, that can present some troubling symptoms.
Papryka, trzeba na to bardzo uważać, ok?
And of course, peppers are also full of lectins, which is why all forms of
I lektyny, ok? I te inne związki, które są w psiankowatych, są w papryce. Także absolutnie odradza doktor Gundry.
peppers are on the no list. This means you should avoid red pepper flakes as well.
No, no, no.
They're literally the seeds and skins of hot peppers.
I oczywiście przyprawy.
Talk about
Red pepper flakes to są naprawdę kawałki skórki i nasiona papryki, więc absolutnie nie są dla ciebie dobre.
a lectin party. Now, the last nightshade I'll talk about today is actually a vegetable, and it's one you definitely heard of, the tobacco leaf.
To ostatnie to jest warzywo, bo wszystkie były na przykład owoce.
Of course, you know the ingestion of smoke from tobacco products can cause major diseases and may even result in death.
Liście,
Turns out the nicotine found in tobacco is a glycoalkaloid.
tobacco.
It therefore contributes to the vast
Nikotyna jest glikoalkaloidem, ok?
negative effects of tobacco. Interestingly, the tobacco leaf isn't the only nightshade that contains nicotine. Smaller amounts are also found in unripe versions of tomatoes, potatoes,
Okej, wersje niedojrzałych pomidorów i ziemniaków też zawierają nikotynę.
green peppers, and more.
Ciekawe. I zielona papryka.
The list of nightshade veggies does go on, but if you can start by avoiding these 6 foods, or at least peeling, deseeding, and pressure cooking them thoroughly, you'll be taking a huge step towards improving your health. The thing is, nightshades are a toxic food group, and having a sensitivity
A więc psiankowate to toksyczna grupa pokarmów.
to them is more common than you think. So ditch
I ta nadwrażliwość jest bardzo częsta. Dlatego naprawdę trzeba unikać i zastanowić się, jeżeli my mamy jakiekolwiek symptomy, prawda? Czy my możemy uniknąć przede wszystkim tych rzeczy, które te symptomy powodują. I musimy dlatego, ważna jest edukacja, bo dlatego ważne jest nauczenie się o toksycznych składnikach roślin. Anti-nutrients tak zwane, prawda? Składniki antyodżywcze. Nie tylko to, że one powodują problemy w Twoim organizmie, ale też zapobiegają wchłanianiu pewnych minerałów i pewnych witamin. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę napisać. Na razie.